W klimacie świąt Bożego Narodzenia i blasku choinkowych świec bardzo serdecznie witamy szanowną dyrekcję, całe grono pedagogiczne, wszystkich pracowników szkoły i Was, drogie koleżanki i koledzy. Rozważając tajemnicę Bożego Narodzenia, niech każdy otuli się magią świątecznych dni jak ciepłym szalem. Kolorowymi lampkami na choince nacieszy oczy, dźwiękami kolęd uraduje uszy. Serce wypełni serdecznościami z przesłanych kartek świątecznych. Zapomnij o wszystkim, co smuci i boli. W ten czarowny, zimowy wieczór wybierze się na wędrówkę z Maryją i Józefem. Zabierze się z pasterzami i mędrcami do Dzieciątka. Przyjdź do tego, który daje wiarę, że to, co niemożliwe, to, co trudne, daje życie. Przyjdź do tego, który daje miłość.
Z narodzeniem Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem prawym, nie chciał jej narazić na zniesławienie. Zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tą myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Nie bój wziąć się do siebie Maryi twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi lud od jego grzechów.
Gdy się Pan Jezus narodził w szopce w Betlejem, wielka gwiazda oświeciła swoim światłem ziemię. A Pan Jezus był maleńki, takie dzieciąteczko. Nie miał domu, ni kołyski i leżał w łóżeczku. Po co ci, Jezuniu, nędzna szopa z sianem? Czy nie stać cię było na piękne mieszkanie?
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, Święta noc w jasności promienistych wroci. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Witaj, Jezu, na tej ziemi, położony w żłobie. Witają Cię aniołowie, kłaniają się Tobie. W żłobie leżysz, Jezu mały, w szopce masz mieszkanie, ale chciałeś przyjść na ziemię. Kochasz ludzi, Panie.
My pastuszków obudzimy. Dalej, aniołowie, niechaj każdy dzieciąteczku, jakie kocha, powie.
Zaśpiewajmy Mu na chwałę, stańmy przed Nim wkoło. Ja Mu nóżki ucałuję od wszystkich aniołów.
Teraz trzeba tę nowinę zanieść już do ludzi. Chodźmy, prędko, to ogłosić, pasterzy obudzić. Wstańcie, wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie, nowina. Tam w szopie na sianie leży Bóg dziecina.
Idźcie do Betlejem, gdzie dziecię zrodzone, w pieluszki spowite, w żłobie położone. Oddajcie mu pokłon boski, on osłodzi wasze troski.
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu.
Padnijmy na kolana, to To nasz Bóg. Witajmy swego Pana, wdzięczności złóżmy dług. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu.
Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, z płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, z płaczu utulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, z płaczu utulaj.
Patrzcie, patrzcie, to anioły z niebieskiej krainy. Czy słyszycie? O dzieciątku przynoszą nowiny.
Syn Boży się narodził, aby ludzi zbawić. Idźcie prędko się pokłonić, cieszyć go w zabawie.
Boże wielki, dziś zrodzony, co na sianku leżysz, przyjmij te ubogie dary od Twoich pasterzy.
Tak się cieszę, dzieciąteczko, że zostajesz z nami, więc w prezencie ci przyniosłem koszyk z jabłkami.
A ode mnie maleńki śmietanę w garnuszku. Bo cię kocha, bo cię wielbi małe me serduszko.
A ja chlebek Ci przyniosłem, świeżo upieczony, żebyś głodny nie był, Jezu, dzisiaj narodzony.
Kochamy Cię, Boże Dziecię, i chwalimy szczerze. Dobry Jezu, kiedyś będziesz najlepszym pasterzem, będziesz swoje pasł owieczki i od zguby ratował. Wszystkim ludziom świata będziesz pasterzował. O, popatrzcie, do stajenki idą trzej królowie, bardzo ładnie ustrojeni, w koronach na głowie.
Usłyszeli trzej królowie, monarchowie wieść.
Nad Betlejem gwiazda wschodzi.
Władca świata się narodził, trzeba z tronu zejść. Trzeba z tronu zejść. O hej, o hej, królowie trzej. Władca świata się narodził nocy tej. O hej, o hej, królowie trzej. Władca świata się narodził nocy tej. Pojechali trzej królowie na wielbłądach dwóch.
Gdzie ten pałac władcy świata?
Tron wysoki i komnata, gdzie to wszystko jest? Gdzie to wszystko jest? O hej, o hej, królowie trzej. Gdzie ten pałac, gdzie komnata, gdzie to jest? O hej, o hej, królowie trzej. Gdzie ten pałac, gdzie komnata, gdzie to jest? Zobaczyli niską szopkę i dzieciątko w niej.
Jak zaczęli bić pokłony,
Pospadały im korony i na sercach lżej, i na sercach lżej. O hej, o hej, królowie trzej. Władca świata się narodził nocy tej. O hej, o hej, o hej, o hej, królowie trzej, królowie trzej. Władca świata się narodził nocy tej.
W moim kraju, stąd daleko, słyszałem o tobie. Witam ciebie, królu dziecię urodzony w żłobie. Gwiazda mnie do ciebie prosto prowadziła, złoto w darze ci przyniosłem, dziecino miła.
Ja ci przyniosłem kadzidełko wonne i pachnące, by ci uczcić, Dziecię Boże, na sianku leżące.
A ode mnie wonna mira dla ciebie zebrana, bo z wielkiego nieba zeszedł, aby cierpieć za nas. Już nie chcemy nosić koron złocistych na głowie, gdybyśmy w stajni hołd złożyli Dzieciątku Królowi, więc przed Tobą je składamy na Twą większą chwałę, bo Ty jesteś Królem świata, jedynym Jezu mały.
My, Jezuniu, dzieci Twoje, bogactwa nie mamy, ale serca nasze przynosimy, przy żłóbku składamy. W dzień Twojego narodzenia weź je, Jezu mały, i spraw, aby Twe serca zawsze Cię kochały.
Spójrz, Józefie, jak śpi słodko, dzieciąteczko moje słonko. Serce w piersi się raduje, kiedy dziecię spokój czuje.
Patrz, Jezus się uśmiecha, błogosławić świat zaczyna.
Mario, czy ty wiesz, kim okaże się twój syn, twój mały chłopiec? Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć?
Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr,
że dałaś życie temu, kto tobie życie dał?
Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskiej ścieżki zna? Że patrząc w jego oczy najświętszą widzisz twarz? Ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń przynosi Chrystus Pan.
Mario, czy ty wiesz, kim naprawdę jest maleńki twój bohater? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia on rządzić będzie światem?
Czy ty wiesz, że to właśnie On pokona grzech i śmierć? Dziecko śpiące w twych ramionach na imię ma Jam jest.
Dlatego Jezus przyszedł na świat jako prawdziwy człowiek, żebyśmy szli Jego i naszą ludzką drogą. Można więcej powiedzieć. Jezus, człowiek, poprzez nas chce działać, pracować, kochać, cierpieć, ufać. Skoro podjął nasze ludzkie życie, wszystko, co ludzkie, może okazać się święte. Nasza praca, nasze zmęczenie, nasza ludzka miłość, samotność i cierpienie.
W ten nadchodzący, najpiękniejszy wieczór roku, w wieczór narodzin Bożego Syna, kolęd, płatków śniegu, ciepła i spokoju. Pomyśl o człowieku, który jest od ciebie na odległość myśli. Odłam dla niego kruszynę opłatka, bo jest od ciebie na odległość wyciągniętej ręki. Zanuć pieśń o narodzinach Bożego Syna z człowiekiem, który jest na odległość twojego głosu. Kiedy uklękniesz do nocnej modlitwy, będzie się modlił z tobą człowiek, który jest obok na odległość twojego szeptu. By w tę noc nie było samotnych, by każdy z każdym dzielił się sercem z dobrymi łzami w oczach, by wszyscy byli dobrej woli, a nad światem pokój.
Radosnych świąt Bożego Narodzenia, ciepłych, wypełnionych życzliwością i radością świątecznych spotkań, satysfakcji oraz pomyślności w życiu osobistym i zawodowym, harmonii we wspólnym działaniu na rzecz naszej szkoły, a także zadowolenia z naszych edukacyjnych wysiłków życzą uczniowie.
Hej, ludzie, idą święta, świeci gwiazda uśmiechnięta, znowu jest w prezentach cały świat. Hej, ludzie, idą święta, niech się otwierają serca, zacznie się od nowa liczyć czas. Hej, ludzie, idą święta, świeci gwiazda uśmiechnięta, znowu jest w prezentach cały świat.